Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj jest straszny mróz, chyba z -8, jak rano sprawdzałem. I jest ambitny plan kurom ugotować trochę ziemniaków z osypką, jeszcze z wkładką, o której zaraz powiem. Tutaj na piecyku, bo chciałbym ze dwa saganki chociaż ugotować. To chałupa to by mi cała zaparowała od tego. Edziu, no nie z takiego rozpędu, no on widzi kamerę, to zaraz leci. Dobra, trzeba by tu odśnieżyć trochę piecyk. Już parę dni na nim nie gotowałem. Mam tutaj kulasa. O, dobra, pokrywka zdjęta. Jakiś kartonik w środku jest. To jeszcze patyków trzeba nazbierać i będzie można odpalać. O, dzisiaj gęsi i kaczki to nawet koło swojej budki chodziły, a teraz przyszły tutaj pogadać z całą resztą, ale cała reszta to niechętnie wychodzi z kurnika. No teraz trochę wyszli, bo ja się tutaj kręcę, ale tak to raczej siedzą w środku. Przyniosłem trochę cienkich patyków, tylko muszę je poskracać, bo są za długie. Mam piłę, zobaczymy, czy piła odpali na takim mrozie. To może być różnie. Luks. Teraz już pójdzie. Dała radę elegancko. No to można nawrzucać do piecyka. Perspektywa poprawiona. Na dół te cieńsze. Takie mniejsze to się może w miarę szybko to rozpali, żeby za długo nie czekać tam. Bo to nie ma czasu. Zimno jest, a fajnie by było, jakby dzisiaj dostały jedną porcję, a drugą by miały na jutro. Pojemny ten piecyk. Dużo tego weszło. Dobra, garnek przynieść. Tu go mam pod ręką. Już ziemniaki tu wkładałem. Można wstawiać. Dobra, pokrywkę. Ta pokrywka to śniegiem zasypana. O, elegancko jest pokryweczka. Lecę po podpałkę i odpalamy. Mam bardzo dobrą wiadomość, podpałka mi się skończyła. Myślałem, że jeszcze paczkę mam. Zobaczymy, czy na samym kartonie ruszy. Bo na tej białej podpałce to bez problemu. Ta biała to jest dobra. Już się przekonałem, ona jest ciut droższa, ale jest ogromna różnica. Ta biała, a ta zwykła, taka szara, nie? Coś tam pomału się rozpala. A tutaj proszę, Edziu się nauczył z tego korzystać.
Nawet za bardzo tego nie poniszczył, trochę słomy nawywalał, pewnie za ciepło mu było, ale wchodzi, wychodzi bez problemu. Na początku szło mu to trochę opornie, to znaczy w ogóle mu nie szło, po prostu się tu położył na zewnątrz i tak sobie leżał, jak wyglądałem z okna. Ale przyszedłem, wrzuciłem mu tam kawałek mięska do środka. No jak pierwszy raz przełamał tą barierę, no to już poszło i teraz bez problemu lata sobie w tej nazad. Z samego rana już był kurier u mnie i przywiózł taką paszę dla kaczek i gęsi. Skórki naturki. Edziu, nie wyjadaj. Tu już sobie trochę przesypałem do wiaderka. Zaraz im dam, zobaczymy, czy smakuje. One gdzieś tu koło Lublina się wiecznie chowają. Cześć. Macie tu taką paszę, zobacz, czy wam smakuje. Edziu, to nie dla ciebie. A dla królików takie cuda mi przyszły. Jakieś takie pałki, że je sobie mogły skrobać. No, nawet tu można im to zaczepić elegancko. A ciekawe, czy im będzie smakowało. Zawsze to jakieś urozmaicenie. Smacznego, wiadomo, nowe jedzenie to chwilę zajmie, zanim się zmrowią. Zobaczymy za chwilę. Zajadają, że hej, jak tylko pierwsza się zorientowała, co jest w środku, to już wszyscy wciągają i kaczki, i gęsi. No i dobrze, zawsze to coś innego niż na takim samym zbożu. Teraz zielonki nie ma. Jakieś urozmaicenie. No niby naturalna ta pasza. No ale tam wiadomo. Ale tam jakieś dodatki są. Tam chyba pokrzywa, marchewka, dynia. Zawsze coś tam mają. Ale smakuje im bardzo. Kaczki jak były małe, to dostawały taką paszę. Także one już ten smak dobrze znają. A co u was słychać? Czarna tutaj się zmrowiła i tutaj sobie siedzi ze swoimi maluchami. O, jest nawet fisiek, to ten z tym takim jasnym czubeczkiem. Bociankowa miejscówka zajęta, ale bocianek to sobie gdzieś lata. Ale najważniejsze, woda nie zamarza. I jest czyściutka, jak tutaj nie ma kaczek i gęsi. Z poidła jestem super zadowolony. No w kurniku jest zdecydowanie cieplej. Pisklaki to póki co nie chcą na dwór wychodzić. Chciałem tutaj zrobić zasłonkę, ale chciałem kupić taką przezroczystą. Pojeździłem po sklepach, nic nie znalazłem. Zamówiłem przez internet. Powinna jutro, może pojutrze przyjść. To bym tutaj zasłonił, a może tu bym tą siatkę wyciął i zrobił im przejście z tego jednego. No ale musi być przezroczysta, bo tutaj jak zamknę drzwi albo czymś zasłonię, to tutaj jest strasznie ciemno, to by te kury potem skończyły, wiecie, jak łysek z pokładu Idy. No nie mogą mieć aż tak ciemno. Dlatego no na pewno musi być przezroczyste. Może rzeczywiście na to bym nabił, a na dole wyciął tą siatkę. No pomyślę nad tym. Elegancko się rozpaliło i to nawet szybko i bez podpałki. No trochę się pogrzeje, bo jeszcze nawet z pokrywki śnieg nie zszedł, ale ja lecę po wkładkę dla nich. Zaraz tam dorzucimy do gara.
Słoninki im trochę wrzucę, to będą miały z okrasą. Za dużo tego nie ma, bo dla sikorek jeszcze kawałek zostawiłem. Zaraz pójdziemy do karmnika, im tam też dosypiemy. No i dobra, to będą takie tuściutkie z wkładką. Powinno im smakować, ale woda już w miarę gorąca się robi, bo paruje. Chociaż no, aby ledwo ciepła przy tej pogodzie, to będzie parowało. Stara słoninka wymieniona na nową. A tu mieliście rację, dużo ludzi pisało, że tego zboża to sikorki nie będą jadły. To lecimy im po słonecznik, żeby coś tu miały. Dosypane, ale oprócz tego zwykłego dałem jeszcze słonecznika łuskanego, bo akurat mam tutaj kilo. Kurom też trochę dam, one lubią. Dobra, dużo mają, powinno im starczyć. Zobaczymy, czy będzie im smakowało, czy nie. O, siemię lniane jeszcze mam, to im wrzucę, bo takiego samego to one pewnie by nie zjadły. O, ładnie, słoninka puszcza tłuszcz. I to też takie siemię lniane. Tłuste się wydaje, to będą miały bogaty posiłek. Jeszcze słonecznika się na koniec dosypie, osypki. Będzie dobrze. O, łatka to opędzlowała już prawie całe. Za to czarny nie ruszył praktycznie. Ale on nie lubi takich wyżej, bo też tu siano to zawsze stara się wywalić. Położę mu tak, może będzie lepiej. O, z wiaderka dzisiaj rano lód chciałem odbić, no. Lód się odbił razem z wiaderkiem. Ziemniaki z wkładką już się gotują, za chwilę będą gotowe. A tu przygotowywałem bazę pod to, trochę słonecznika nasypałem, trochę tych moich ziółek z beczki i osypka. I to wszystko się razem wygniecie, jak już ziemniaki będą miękkie, ale to za chwilę, bo już aż kipi z tego gara. A Edziu coraz bardziej się zaprzyjaźnia z gęśmi i kaczkami i gęsi nawet już go tak nie gonią. Przed chwilą sobie leżał obok nich i wszystko w porządku. No gęsi pewnie by chciały tutaj przyjść do tego towarzystwa, ale jeszcze trochę i je znowu zaproszę do tej ich budki. Już im tam uszykowałem paszę, zboże, warzywka. Potem tylko wodę zaniosę na sam koniec, jak już będę zamykał, bo jak zamknięte, to wiadomo, dużo później zamarznie. I przelejemy do wiadra. Tylko jest taki mały kłopot, że posiałem gdzieś tą ubijaczkę do ziemniaków. Tym muszę to ubić. Tylko polecę po wodę, bo mi się garnek przypali. Kolejna partia już wstawiona, a tutaj się chłodzi. Śniegiem obłożyłem. To raz dwa powinno wystygnąć. To taka mamałyga to dosyć długo stygnie. Ale jak jest na dworze z te -5, to nie powinno to zbyt długo potrwać. Trzeba uważać, żeby kurom nie dawać za gorącego jedzenia, bo dostają pypci na języku i to nawet mogą z głodu wtedy zdechnąć.
W końcu przestygło, ale powiem wam, że musiałem trochę śniegu wziąć i przemieszać, bo miejscami było jeszcze gorąco. No, takie ziemniaki w środku to gorąco. Patrzcie, jak się zlatują. Pisklaki nie dają sobie w kaszę dmuchać, są pierwsze. A co ciekawe, dzisiaj widziałem, któryś tutaj, nie wiem czy nie ten czarny, któryś od czarnej pisklak. Taka większa kurka go chciała przegonić, jak jej na głowę skoczył, to ją przegonił. O, zajadają, to im smakuje. Smacznego. Malutka, też leć sobie, zjedz trochę. To dobre jest, mówię ci. Powiem wam, że ta wkładka ze słoniny to chyba dobra sprawa. Jeszcze nie widziałem, żeby coś im tak smakowało. No rzuciły się wszystkie, a cały czas miały. Nie, że one są wygłodniałe, mają cały czas jeszcze paszę w korytku i tu, i na zewnątrz. Ale na to jak ruszyły i pisklaki, krzywulec oczywiście pierwszy. Malutkiej coś nie mogę namówić, pewnie się już objadła, co? Objadłaś się? O, objadła, wolę ma tak nabite, że hej, już nie ma gdzie zmieścić chyba, co? Te zajadają fest. Pójdę zaraz, dam jeszcze gęsią i kaczką, bo gęsi i kaczki już zaprowadziłem tam do jej budki. Edzia zamknąłem w końcu, no bo już jest późna pora, słońce zachodzi, zaraz będzie ciemno. No ten dzień to mi zleciał jak z bicza strzelił, ani człowiek się nie obrócił i już zaraz noc będzie. I ciemno, o, nawet jajek jeszcze nie zebrałem. Ile tych jajek? O, a ten mi na nogę skoczył łobuz. Tucze mnie i tucze cały czas. Ale tylko mnie, on się z innymi kogutami nie bije, pisklaków nie gania. Tak to jest bardzo pokojowy. Tylko na mnie się uwziął, no co zrobić? Gęsią i kaczką też przyniosłem troszkę tego. Im to mniej, bo one to tak mniej lubią takie rzeczy. Patrzę, że już wiaderka poprzewalały i z paszą, i ze zbożem. Może na przyszłość jakieś kamienie do środka powkładać, czy cegły na dole. Albo jakby troszkę wylać tam betonem. Pomyślę, no coś, żeby było ciężkie, to nie będą przewalały. A takie to pasuje, bo one do tego nie wejdą. Tak samo, o, tutaj wodę mają w wiaderku. Tak po nich patrzę, wszystkie głowy mają mokre, czyli sobie maczają. Z tego, co wyczytałem, to ważne jest, żeby miały na tyle te poidła głębokie, żeby mogły sobie zamoczyć głowę łącznie z oczami. I kaczki, i gęsi. No to tak staram się robić. No i to jest też o tyle dobre, że ona cała nie wlezie, to zaraz tutaj nie narozwala, nie rozchlapie. Kupiłem tutaj plandekę taką, żeby im wyłożyć na dole, ale to na jakiś cieplejszy dzień chyba poczekamy. Najlepiej jakby było na plusie, to od razu bym zakonserwował jakimś olejem tą podłogę, a potem położył właśnie tą plandejkę. To by było trochę lepiej. To by tak szybko może nie zgniła. Ale już chętnie tutaj przychodzą, bez żadnych problemów.
Trochę teraz tutaj gęgają, no bo ja jestem w środku i im tu gadam nad głowami. To pewnie nie są z tego zbytnio zadowolone. Ale jak wyjdę, to jest zupełna cisza. Tutaj się spokojnie sobą zajmują. Do zobaczenia jutro. Powodzenia. A patrzcie, bocianka. Zabrał sobie kawał, nie wiem, czy to ziemniaka, czy słoniny. I poszedł sobie tu zjeść w spokoju, żeby mu nie przeszkadzali. A tutaj zainteresowanie się nie kończy. Z tego co pamiętam, to te ziemniaki z osypką zwykłe to tam podziubały i to na cały dzień im leżało aż do wieczora, a nieraz na następny dzień dopiero dokończyły. A dzisiaj widzę, powodzenie to ma, ale takie wysokokaloryczne, tłuste jedzenie na te mrozy, to myślę, że im nie zaszkodzi, a tylko pomoże. A ja dla nich mam buraczki, mi się przypomniało. Proszę bardzo, proszę bardzo. Łatka nie ma na razie kafelka, muszę jej przynieść, tylko niech on odmarznie w chałupie. Trzeba umyć, a ta woda też już tak słabo. A perełka, odkąd urwała tą piłeczkę, to jest zadowolona z nowej miejscówki. Lubi siedzieć sobie w środku. Ten sznurek to chyba jej utnę, bo to do niczego już niepotrzebny. Co tam, podoba się perełka prezent? Ty już masz na Mikołaja. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ta receptura się sprawdziła, jeżeli chodzi o walory smakowe, bo kurom bardzo smakuje. A czy walory zdrowotne, no to czas pokaże, ale nie sądzę, żeby im to zaszkodziło. Widziałem, że niektórzy to nawet takie paski słoniny kurom wieszają. Może też tak zrobię za jakiś czas. A na dzisiaj się z wami żegnam i zapraszam na jutro na 7 rano. Na razie, cześć!